Cześć, z tej strony Mike. Krótki filmik, zanim wezmę się za kryptonewsy, a mianowicie chodziło mi o xanemine. Potwierdziłem wypłatę jedną, udało mi się nazbierać dwadzieścia parę doży, udało mi się je wypłacić. Chciałem Wam pokazać, że, że to doszło. Zobaczcie, jest, jest wypłata. Można to sobie sprawdzić w blockchainie. Ja może to od razu Wam na, na żywca pokażę. Doge, block, Dogechain, Dogechain. Ech, kurde mol. Nie Dogecha, tylko Dogechain. O tak. I sobie to skopiujemy sobie tą transakcję, wrzucamy ją do, do, do Dogechaina. Pach, jest potwierdz-, dziewięćdziesiąt dwa potwierdzenia i zobaczcie, na CoinPota dotarło dwadzieścia siedem siedem siedem, dwadzieścia pięć siedem siedem pięć, wypłaciłem dokładnie tak samo. E, ale jeszcze jedno, jedna uwaga. E, jak próbowałem wypłacać, jak wchodziłem w swoje konto, właściwie jak robiłem withdraw, e, to pojawiał się komunikat, że dokupujemy jeszcze Doge. Więc powiem tak, jeżeli macie, tutaj można przelewać jakieś sobie pieniążki, ale polecam przelewać ewentualnie pieniądze z, e, pieniądze z jakichś tam kraników, z tego typu rzeczy, żeby sobie dokupić megahasze. Tak można złożyć depozyt. Jak najbardziej ten depozyt można złożyć. Od razu powiem też, że jeżeli składacie depozyt, to spójrzcie, bo jak sobie zaznaczymy, to on też tutaj ma spację w tym. Więc trzeba uważać, żeby nie zaznaczyć tej spacji, bo kolega kiedyś wysłał i chyba nie dotarły pieniądze. Oczywiście można pogenerować sobie, ja to złożyłem parę depozytów, dokupiłem sobie, dokupiłem sobie tych, tych megahaszy, mam prawie dziesięć w tej chwili. Więc osobiście też no nie polecam, nie polecam e, wpłacania tu jakichś dużych pieniędzy, bo sam do końca nie jestem pewien, jak ta strona działa i wydaje mi się, że to nie ma, zobaczcie, ja mam prawie dziesięć megahaszy, wydaje mi się, że to nie ma nic wspólnego z prawdziwym miningiem, to nie jest eobot, e, ale wypłaca, póki co wypłaca, więc jakieś tam pieniądze z kraników, żeby sobie dokupić, żeby sobie wypłacać, to jest, to jest rozsądny wybór. Wpłacanie innych środków, no to jest już was, wasze ryzyko, bo ja dostałem, tak jak mówię, chciałem wycofać, dostałem komunikat, dokupujemy Doge. Spróbuj później. Co to znaczy dokupujemy Doge? Ja w ogóle nie, w ogóle nie pojmuję, co to znaczy dokupujemy Doge. No jeżeli to jest kopalnia, no to kurde, jak to dokupujemy Doge? No bez przesady, no dokupujemy, przecież wykopiecie. Więc wygląda na to, że to nie ma nic wspólnego z kopaniem. E, nie nazwę tego skamem, no bo wypłaci, wypłaciłem, e, wypłaciłem, za jakiś czas spróbuję znowu wypłaty, kolega też wypłacił, także działa. Więc jeżeli macie ochotę coś tam wpłacać, szczególnie mówię z kraników, szczególnie tak jak to, co ja zbieram na CoinPocie, sobie, to, co ja zbieram sobie na faucethubie, to sobie tutaj przelewam, dokupuję tej mocy, mocy wydobywczej. Mówię, mam, mam dziewięć, mam dziewięć gigahaszy, znaczy megahaszy, przepraszam, z hakiem.
E, no i one są tutaj tańsze niż na eobocie. Zdecydowanie są tańsze niż na eobocie. Na eobocie chyba około czterech w tej, czy nawet pięciu złotych w tej chwili kosztuje. Także, e, także tyle chciałem Wam dać znać, jak to wygląda. E, jakby ktoś miał ochotę, to oczywiście wszystkie linki, referencje, nie referencje, czysty link też będzie oczywiście pod filmem. A i to na tą chwilę to tyle. Biorę się za kryptonewsy. Na razie.